Witam, witam kochani, poniedziałek osiemnastego listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego, Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Patrzymy, co tutaj aniołowie nam podpowiedzą na dzisiejszy dzień. Możesz zadać sobie pytanie, ja wylosuję dwie karty. Kochani, na dziś Tiwaz, a więc będzie, motywo- będzie motywacja do działania. Może będzie trzeba podjąć decyzję, może będziesz się zajmował jakimiś sprawami, które już jakiś czas trwają, ale to już ostatnia prosta. Nie ustawaj w drodze do celu, działaj. Uważaj, żeby nie złapać wszystkich srok za ogon, uważaj. I tutaj też yy, nie ociągaj się zbyt dużo, długo, nie czekaj za bardzo, nie narzekaj też, tak? Tylko podejmuj działania, nie bój się. Skup się na tym, co masz do dokończenia i, i podejmuj decyzję, ruszaj naprzód, śmiało. Podejmuj tylko przemyślane decyzje, uważaj na gniew, żeby ktoś wobec ciebie nie był gniewny, albo ty wobec kogoś. I patrzymy, grupa numer jeden. Wielkie, szczęśliwe zmiany tutaj idą. No, być może właśnie z uwagi na podjęcie decyzji. W twoim życiu zajdą wielkie, szczęśliwe zmiany. Możesz wkroczyć w ścieżkę, na ścieżkę nowej kariery. Możesz rozpocząć nowy związek. Możesz przenieść się do nowego mieszkania. Może nawet przeprowadzka do nowej miejscowości. Energie mówią, żebyś powitał to ekscytujące wydarzenie ze świadomością, że anioły nieustannie cię wspierają. To, o co pytasz, może wymagać odrobiny wiary, nawet jeśli początkowo może się to wydawać przerażające, ale też wykraczać poza twoje możliwości. Energie mówią, zaufaj, że pojawiające się przed tobą możliwości mają na celu zagwarantować ci szczęście. A więc jeżeli nie wierzysz do końca, że to przyniesie tobie radość, zadowolenie, zmianę i to pozytywną zmianę, to tutaj zaufaj, podejmuj działania. Tak, anioły wspierają. I gdybyś nie był na nie gotów, na te zmiany właśnie, to ewentualności nie zamanifestowałyby się w twojej codzienności. Więc energie mówią tutaj, otwórz się na te wielkie, szczęśliwe zmiany, odrzuć strach, podążaj za swoim sercem, a więc podejmuj decyzję, idź w kierunku realizacji. To już jest ostatnia prosta, która cię prowadzi w kierunku tych wielkich, szczęśliwych zmian, więc się nie obawiaj. Grupa numer dwa, zaufanie, czyli tutaj trzeba mieć zaufanie, bo jest to moment, w którym trzeba głęboko uwierzyć, a nie poddawać pod wątpliwość pewne sprawy, sytuacje. Czasami odpowiedź nie brzmi tak, ani nie. I bywają sytuacje, w których najlepiej jest nie wiedzieć, co cię czeka. Mówią tutaj anioły. Dzięki temu cud przyszłości może zamanifestować się przed nami w pełnej krasie. Więc tutaj jest potrzebna wiara, tutaj jest potrzebne zaufanie, że przyjdzie to radość, przyjdzie to spełnienie, przyjdzie to dopięcie spraw na ostatni guzik i że to będzie na Twoją korzyść. To jest zupełnie jak u dziecka, które rozpakowuje prezent, tutaj yy, przekazują anioły. I częścią tej magii naszego życia jest odnajdywanie przyjemności właśnie od wkrywaniu niespodzianek. I to być może będzie taka niespodzianka dla Ciebie. Myślisz tutaj i zakładasz najgorsze, a tutaj jeżeli zaufasz, jeżeli uwierzysz i nie będziesz przyciągać negatywności, no to tutaj przyjdzie sama przyjemność, a więc zaufaj, że Twoje anioły przygotowały dla Ciebie coś wyjątkowego, nawet jeśli nie mogą Ci teraz zdradzić, co to dokładnie jest, więc zaufaj, uwierz, że przyjdzie to, co, to, co yy, dobre, no i też otrzymasz to, co się Tobie należy. Tak, tutaj energie pokazały. Śmiało do przodu, podejmuj decyzję, nie bądź w stagnacji, nie łap wszystkich srok za ogon, podążaj w kierunku realizacji. To już jest ostatnia prosta, potrzebna ta wytrwałość i zaangażowanie, tak? Także taki przekaz na poniedziałek, z taką energią w poniedziałek osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego zaczynamy nowy tydzień z energią Tiwaz, z energią taką, która motywuje nas do działania, do dopinania e, spraw, które jeszcze gdzieś tam wymagają tego dopięcia. Podejmujemy decyzje, idziemy w kierunku realizacji celu, nie ustajemy w drodze. Kochani, tylko idziemy naprzód. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.